Hej, ja jestem Michał, witam na kanale RetroFuturyzm. Dzisiaj chciałem się skupić na słuchawkach od Apple'a, a konkretnie na tych AirPodsach Pro trzeciej generacji, czyli najnowszym wydaniu słuchawek od nich, a głównie w sumie na porównaniu z pierwszą generacją AirPods Pro właśnie, czyli z tymi, na ich różnych tutaj wadach, zaletach, czy jest duża zmiana. Do tego zaangażowałem Martynkę, żeby porównała to ze mną. Ona też w sumie dużo słucha muzyki na słuchawkach, więc myślę, że będzie miała coś ciekawego do powiedzenia, ale to za chwilę. Najpierw powiemy o funkcjach. I chciałem tylko podkreślić, że ja słucham muzyki na AirPodsach w sumie od kiedy wyszły pierwsze AirPods takie jak te, tylko to są drugiej generacji. Ja miałem te jeszcze jedynki kiedyś, to było gdzieś w 2017 roku. W sensie nie kupiłem je od razu na premierę, bo były okropnie drogie, ale jak tylko jakaś tam pierwsza promocja się pojawiła, to kupiłem takie właśnie w tym kształcie. To były takie zwykłe AirPodsy, takie najprostsze. One bardziej przypominały te słuchawki na kablu od Apple'a. Jedynie czym się różniły, że były bezprzewodowe, ale dla mnie to był największy game changer, bo nie znoszę kabli w słuchawkach, zawsze mi się plątały. Natomiast jak tylko mogłem kupić AirPodsy właśnie, to od razu ten pomysł mi się bardzo spodobał. A jak tylko się dowiedziałem, że wychodzą AirPodsy Pro później w 2019 czy 2020 roku i dostrzegłem, że mają ANC, bardzo mnie to zaciekawiła funkcja ANC i dla właśnie ANC kupiłem te AirPods Pro jedynki, które mam właśnie do teraz. I z nimi chciałem porównać te AirPodsy Pro 3, które mam w sumie od dwóch, trzech, już 3 tygodnie będą i słucham bardzo dużo, bo ja na słuchawkach bardzo, bardzo dużo słucham i muzyki, i podcastów i generalnie mam cały czas słuchawki w uszach. Te tutaj na razie sobie odłożymy na bok, skupimy się właśnie na tych dwóch modelach. Na sam początek samo pudełeczko, wiele się nie zmieniło, jest minimalnie większe i zniknął ten przycisk fizyczny z tyłu, jest tylko dotykowy i ta dioda LED tutaj z przodu jest tylko wirtualna, a tutaj ją widzimy jakby, nawet jak jest zgaszona, to ją widzimy to miejsce, tutaj tylko jeśli się zapali. To są pierdółki. Zmieniło się wejście, jest USB-C zamiast Lightning, dla większości to będzie zaleta. Dla mnie to był trochę problem, no bo nie używam kabli USB-C takich Apple'owych, zazwyczaj mam właśnie Lightningi, musiałem się przesiąść, ale tutaj zmianą jest to, że mogę ładować te słuchawki AirPods trójki, mogę ładować ładowarką do Apple Watcha. Dla mnie to jest ogromna zmiana, bardzo mi ułatwia sprawę, bo generalnie kiedy nie ładuję Apple Watcha, to po prostu wkładę go na ten MagSafe Apple Watchowy i mi się ładują. To jest świetna rzecz. Jeszcze do tego mamy z takich tutaj kosmetycznych zmian w taki uchwyt na prawdopodobnie jakiś breloczek możemy sobie dołączyć. Ja nie korzystam z takich rzeczy, ale może dla kogoś to będzie ciekawa funkcja. Natomiast z większych zmian, jeśli chodzi o samo pudełeczko, mamy taką rzecz, że AirPodsy stały nam się teraz AirTagiem i to takim pełnoprawnym AirTagiem, który kosztuje sam w sobie na stronie Apple chyba 150 zł, jak nie 200. Tutaj też mieliśmy oczywiście, jak je zgubiliśmy, to mieliśmy tą Find My AirPods, to nie był problem, natomiast tu mamy taki super szczegółowy. Ja kiedyś zgubiłem AirPodsy w mieszkaniu, wiem, dziwnie to brzmi, ale Wpadły mi chyba pod kanapę czy gdzieś i nie mogłem ich znaleźć. Tutaj był duży problem, bo one niby wydają dźwięk, możemy sobie wywołać iPhone'em, żeby dały dźwięk, ale nie bezpośrednio z pudełka, tylko z tych słuchawek w środku i on jest bardzo, bardzo cichy i praktycznie niesłyszalny, a tu mamy tak jak w AirTagu, że możemy iść i nam pokazuje co do centymetrów praktycznie, gdzie leżą te AirPodsy. Do tego jeszcze samo pudełeczko ładujące AirPodsy też ma spod spodu głośniczki, więc wydaje dźwięk, więc jeśli je zgubimy gdzieś, to jest dużo, dużo łatwiej je znaleźć. Uważam, że to jest akurat istotna zmiana. No jeszcze powinienem powiedzieć o baterii w samym tutaj tym pudełeczku. Apple informuje niby, że jest 30 godzin w trójkach, w tych jedynkach już nie pamiętam, ile oni wtedy mówili, ale nigdy w życiu nie udało mi się ani tego, ani tego rozładować. Zazwyczaj gdzieś tam raz na 2-3 dni kładę po prostu to pudełko na ładowarkę, a to pudełeczko zazwyczaj podłączałem do ładowania, do ładowarki od iPhone'a tam raz na parę dni i też nigdy nie miałem z tym problemu, więc tutaj raczej bym nie traktował tego jakiś duży upgrade. Pudełeczka zmieniły się tym, że od nowszego modelu jest mniejsze pudełko, co niby wydawałoby się plusem, ale nie mamy tutaj w zestawie kabla, właśnie tak jak wspomniałem, tego kabla USB-C, mamy tylko troszkę papierków i dodatkowe gumki do wymiany, a tutaj mieliśmy oprócz gumek do wymiany jeszcze był kabel Lightning do ładowania właśnie ich, więc stare pudełko uważam, że było lepsze. Pudełka odstawię na bok, bo nam są niepotrzebne i skupię się na tym, co najważniejsze, czyli na samych słuchawkach. Wyglądają one bardzo podobnie i mają też wymienne gumki. Zarówno ta nowa trzecia generacja ma wymienne gumki, jak i ta generacja pierwsza też miała wymienne gumki. Standardowo są założone M-ki na te słuchawki i zawsze dla mnie te M-ki były i tu, i tu perfekcyjnie dopasowane do moich uszu, ale wiem, że no, każdy człowiek ma inne uszy, więc możemy sobie dopasować do siebie. Tutaj akurat i tu, i tu jest spoko, z tym, że gumki w AirPodsach też się zmieniły, te są takie mięciutkie. Według mnie w ogóle przyjemniejsze, w sensie czułem lepszy komfort, jak miałem je w uszach. Te nowe są takie twardsze trochę, niby tam jest jakaś gąbka, nie tylko ten silikon. I co za tym idzie, one tak mocniej trzeba je trochę dopchać do uszu, ale dzięki temu mamy lepsze, no ogólnie parametry, do czego zaraz przejdziemy, więc to nie jest przypadkowo zrobione akurat. Jeśli chodzi o wyciąganie, wkładanie z pudełeczka tego ładującego, jest to tak samo praktycznie obie pary słuchawek działają na takim magnesiku, że wystarczy, że przyłożymy je gdzieś tu blisko i one tak fajnie nam wskakują. To jest takie bardzo intuicyjne, pewny ten chwyt jest dzięki tym magnesikom. No słuchawki wyglądają bardzo, bardzo podobnie, wręcz bym powiedział, że jakby nie tutaj ta jedna taka malutka, ma taki mały otwór na dodatkowy mikrofon chyba, to no to wyglądałyby tak samo. Troszeczkę też jest większy tutaj ten czujnik zbliżeniowy ucha i generalnie jest może tak minimalnie inny kształt, jakby ta gumka wydobywa się z innego miejsca, ale to są takie kosmetyczne bardziej zmiany, znaczy wizualnie kosmetyczne, ale pewnie mają zastosowanie Właśnie technologia jest inaczej upchana w środku. No i tutaj przejdziemy sobie do jakości dźwięku i według mnie jest ogromna różnica. Wiem, że tu mogę brzmieć taki bardzo nahypowany. Ja zaznaczę od razu, że słuchawki kupiłem sobie sam, za własne pieniądze, nikt nic tutaj mi nie wysłał za darmo. Mam mały kanał, więc nawet o czymś takim nie myślę, że ktoś by mi dał słuchawki na testy. Dlatego kupiłem je za własne pieniądze. Po prostu czułem, że chciałbym zrobić upgrade, bo to już jakby dwie generacje do przodu. AirPodsów 2 nie miałem nigdy na własność. Przez chwilę tylko od kolegi z pracy wziąłem sobie na test, na posłuchanie. I też czułem różnicę między tą moją generacją pierwszą, ale nie aż taką. Te mam kilka lat, te mam od 2-3 tygodni, ale słucham je non-stop, praktycznie muzyki na nich albo podcastów i już wyrobiłem sobie zdanie, że jest jakość dźwięku. No może nie jest jakaś tam, wiadomo, studyjna, są na pewno lepsze słuchawki, zwłaszcza te takie duże wokółuszne, ale jak na takie pchełki małe, no to tu jest ogromna różnica. Te basy tutaj mi się wydawały takie płaskie, a tu są takie głębokie, te dźwięki są tak, no czuję trochę, jakbym słuchał na jakimś takim kinie domowym często muzyki, właśnie z subwooferem, tak jak mam u siebie w mieszkaniu, kino domowe właśnie Sonosa, no to tutaj jakość tego dźwięku jest bardzo podobna, a nawet wolę słuchać na AirPodsach. Żałuję, że nie mam Apple TV, bo bym sobie na pewno wolał oglądać filmy, znaczy na właśnie z podłączonymi AirPodsami, żeby właśnie każdy dźwięk był taki głęboki. Też zaznaczę, że ja nie jestem jakimś jakimś audiofilem czy coś w tym stylu, bo tak jak już wspomniałem, są zazwyczaj AirPodsy, były właśnie Pro jedynki, Pro te trójki teraz, wcześniej jeszcze te zwykłe AirPodsy, miałem Beatsy przez chwilę, co też o czym mówiłem w jednym z moich materiałów, więc raczej nie jestem jakimś ekspertem. Miałem na testy chwilę od kolegi te WHX coś tam, coś tam, taka trudna nazwa, te takie duże, chyba najpopularniejsze, najnowszej generacji i też był świetny dźwięk, więc do tego też mogę porównywać, do jakichś takich słuchawek za kilka tysięcy, no to niestety nie mam tutaj porównania, bo nigdy takich słuchawek nie potrzebowałem i nigdy takich nie używałem. Miałem jeszcze przez chwilę okazję słuchać muzyki na AirPodsach Max, tych dużych wokółusznych, i bym powiedział, że ten dźwięk tutaj z tych małych pchełek jest już teraz bardzo, bardzo zbliżony do tych AirPodsów Max, z tym, że te kosztują dużo, dużo mniej niż AirPodsy Max i do tego są malutkie, zmieścimy je w takie to małe pudełeczko, przeniesiemy je w kieszonce, a nie musimy brać plecaka i dodatkowego specjalnego case'a na tamte duże. Dodatkowo, jak dla mnie, jeszcze jest bardziej szczegółowy dźwięk, w sensie mam wrażenie, że słyszymy więcej instrumentów jakieś, czym ja na przykład słucham muzyki z Apple Music w tym formacie lossless, czyli tym niby bezstratnym, tam w lepszej jakości, no to ja uważam, że tutaj czuję różnicę między tymi a tymi, jeśli chodzi o tą właśnie ilość tych dźwięków jakichś. Słucham na przykład te same piosenki, co słuchałem na tych i słyszę więcej jakby dźwięków, więcej instrumentów wydobywających się z tej samej piosenki, na przykład jakieś gitarki, których wcześniej nawet nie usłyszałem, a zwłaszcza jeśli jeszcze jesteśmy w ANC trybie, czyli oczywiście nie słyszymy zewnętrznych dźwięków, skupiamy się tylko na tej piosence, no to wtedy naprawdę można poczuć właśnie różnicę i usłyszeć więcej z tej samej muzyki. No dobra, jakość dźwięku, jak widzicie, się dla mnie zmieniła.
Ale przejdźmy teraz może do innych jeszcze funkcji, które się zmieniły względem jedynek. Jeśli chodzi o ANC, czyli te właśnie wspomniane przeze mnie, że przytrzymujemy tutaj oczywiście sobie przycisk i mamy nagle wytłumienie tutaj oczywiście tła, czyli jakieś takie właśnie odkurzacze, jakieś głośne dźwięki. Ja na przykład w pracy często jak pracuję jakieś maszyny, to sobie włączam to ANC i nic nie słyszę. Znaczy nic nie słyszę, to oczywiście też nie działa tak, że odcina nas całkowicie, bo jakieś tam głośniejsze dźwięki przebijające się troszkę usłyszymy, ale takie stałe szumy, jak właśnie jakieś maszyny, odkurzacze, samolot powiedzmy, dźwięki w mieście, powiedzmy jakiegoś korku, jak idziemy sobie ulicami, silniki samochodów, no tutaj to tłumi naprawdę, naprawdę dobrze. Nie zerowo, podkreślam, to nie jest tak, że nagle stajemy się głusi, jakbyśmy nic nie słyszeli, ale jest ogromna różnica właśnie w tym temacie względem tych jedynek. Tu ANC już dla mnie było ok, ja bardzo lubiłem to ANC, ale jak usłyszałem pierwszy raz, poszedłem sobie do łazienki, gdzie mam taki wentylator typowy łazienkowy, który zazwyczaj słyszę taki po prostu szum, no to jak włączyłem tu ANC, no to praktycznie nic nie słyszałem, kompletnie go odcięło, nawet jeśli nie słuchałem muzyki, więc jeśli chodzi o same właśnie ANC, no to tu jest dla mnie gigantyczna różnica. Apple mówi, że jest to 4 razy lepiej niż w tych, w sensie, że ANC jest 4 razy mocniejsze. Jak dla mnie, czy aż 4 razy, to nie wiem, bardziej takie 2, 2,5 raza, może 3 razy bym powiedział, że jest lepiej, no ale to jest odczuwalnie, to nie jest tak, że to jest jakaś tam marginalna różnica, to jest naprawdę, naprawdę spora różnica. Dodatkowo jeszcze z takich funkcji, których tutaj nie miałem, to tylko, że tutaj zaznaczę, że żeby korzystać w pełni ze wszystkich funkcji tych nowych AirPodsów, trzeba było zaktualizować. Jako że chciałem wykorzystać w pełni te słuchawki, no to byłem zmuszony do instalacji tego nowego software'u. No ale nie żałowałem, bo na przykład dostaliśmy fajną funkcję badania słuchu, z czego na początku taki byłem sceptycznie nastawiony, no bo mówię sobie, gdzie jakieś takie słuchawki bezprzewodowe mogą mi zbadać słuch, no ale poczytałem opinię, że to naprawdę dobrze działa i wykonałem test, taki właśnie takie badanie słuchu, to zajmuje około 10 minut nam, żeby taki w pełni go przeprowadzić. Oni tam wtedy nam puszczają takie dźwięki o różnych częstotliwościach, zazwyczaj bardzo, bardzo cicho i sprawdzają, czy je wszystkie wykrywamy. Kiedy usłyszymy dany tam dźwięk, to musimy nacisnąć na iPhone'ie ekran i dzięki temu jakby słuchawki wykrywają, jaką mamy wadę słuchu, o ile na przykład nasz słuch jest troszeczkę, na przykład mój był minimalnie, minimalnie gorszy niż taki doskonały i AirPodsy same dostosowały się dzięki temu i na przykład teraz jak mam tryb kontaktu, który oczywiście jest tutaj i tutaj, ale tutaj na przykład tryb kontaktu pozwala, jakby podbija mi lekko dźwięki zewnętrzne, czyli jakby na przykład ktoś do mnie mówił gdzieś z drugiego pokoju, albo powiedzmy ciszej by do mnie mówił, szeptał, i ja bym nie wszystko mógł zrozumieć, to dzięki temu te AirPodsy jakby podbijają mi głos tej osoby i lepiej ją będę słyszał. I to naprawdę działa. Jeszcze do tego jest właśnie funkcja, która podbija same konkretne głosy, czyli na przykład szum otoczenia zostawia na tym samym poziomie, a głos konkretnej osoby, która do nas mówi, jest podbita. I to naprawdę działa i robi to wrażenie. Ja tu słyszałem raz, rozmawiałem z kolegą, wyszedłem już z pokoju i on jakby jeszcze do mnie mówił bardzo cicho, a ja Czułem, jakbym go słyszał dosłownie, jakby stał koło mnie i to naprawdę robi wrażenie. Bardzo przydatna rzecz, zwłaszcza dla osób, które mają na przykład lekko pogorszony słuch, no bo domyślam się, że jak ktoś ma naprawdę dużą wadę słuchu, no to takie AirPods nie zrobią takiej roboty jak aparat słuchowy, ale naprawdę tutaj do takich delikatnych ubytków słuchu to polecam. I myślę, że z takich największych różnic to właśnie o większości już powiedziałem. Wiadomo, mamy jeszcze takie na przykład zmiany jak tryb adaptacyjny, który działa tak, że jesteśmy w trybie kontaktu, czyli normalnie wszystko słyszymy, tak jakby ten efekt, że nie mamy słuchawek na uszach. Jeśli jest coś głośnego, nagle, nie wiem, auto jakieś głośne przejedzie koło nas. Zaznaczyłem te zmiany, które najbardziej dla mnie są znaczące. A dlaczego w ogóle porównuję z jedynkami akurat? Bo zauważyłem, że większość filmów na YouTube o tych słuchawkach trójkach są w porównaniu do dwójek. No co jest oczywiste, no bo to jest upgrade do drugiej generacji, ale mało kto porównuje do jedynek, a może ktoś z Was jest w podobnej sytuacji jak ja, że miał wcześniej jedynki i rozważa przejście na trzecią generację. Więc dlatego właśnie tutaj chciałem takie zrobić porównanie. A teraz przejdziemy do testów i wiadomo, to jest moje zdanie subiektywne. Dla mnie we wszystkim jest duża różnica, ale możecie mi tylko nie wierzyć na słowo, więc przetestujemy jeszcze zaraz na Martynce, damy jej te słuchawki, więc zapraszam do testu. Dzisiaj wybrałem tutaj na testy Martynkę, bo ona będzie miała do powiedzenia trochę o AirPodsach, bo u niej też były pewne zmiany, bo wcześniej używała tych AirPodsów. To są AirPods te klasyczne, drugiej generacji, czyli nie Pro, tak Martynko? To są te słuchawki?
Tak.
Przez jak długo je używałaś?
Przez około rok albo półtora.
Okej, i co możesz o nich powiedzieć po tym roku?
Ogólnie były spoko. Używałam ich głównie na drogę do pracy, z pracy. Jak jeździłam autem czasem, na jakieś zakupy do marketów. Natomiast brakowało mi w nich tego, że... O, sorki. Nie bardzo mi trzymały się w uchu. W sensie nie miały tych takich gumek, które są teraz. I nie wygłuszały. Nie miały tego trybu ANC. Co teraz, jak już mam nowe, nowsze, nie te najnowsze,
Mówisz o tych AirPodsach Pro pierwszej generacji, które tutaj dostałaś ode mnie jakiś czas temu. Jak długo już ich używasz?
no około 2 tygodni.
Okej, 2 tygodnie, czyli jakąś tam opinię sobie już o nich wyrobiłaś, masz porównanie do tych klasycznych AirPodsów.
Tak. No i widać, że się różnią, więc to już jest super, bo naprawdę jest mega duża różnica, jeśli chodzi o to, jak siedzą w uchu. Ja mam dziwne uszy, <laughs> w sensie bardzo mało słuchawek dobrze trzyma mi się w uszach. Te ogólnie trzymały się ok, ale no nie tak dobrze jak te tutaj z tymi gumkami. No i jest ta różnica, czuć ją widać i ja czuję.
Jasne, że tak, bo te oczywiście możemy sobie dopasować za pomocą gumek, ale nie o tych AirPodsach Classic będziemy dzisiaj gadać, tylko o AirPodsach Pro konkretnie, a porównamy sobie je do tych AirPodsów trzeciej generacji, których Martyna właściwie tylko raz na chwilę miała w uszach, więc niewiele ma o nich do powiedzenia, dlatego zrobimy zaraz test na żywo. Włączę tutaj na przykład odkurzacz i sprawdzimy sobie, jak oceni Martyna ANC w słuchawkach AirPods pierwszej generacji, a tych właśnie trzeciej generacji. Dobra, Martynka wkłada właśnie sobie słuchawki AirPods pierwszej generacji, zaznaczymy, że pierwszej, do uszu, nie puszczam jej żadnej muzyki, specjalnie, żeby to był test suchego ANC, bez słuchania muzyki. Tutaj testem głośności będzie ten bardzo głośny odkurzacz, którym zazwyczaj sprzątam mieszkanie w weekendy, czyli właśnie w ten weekend, który dobiega do końca z waszej perspektywy. I teraz włączę ten odkurzacz. Jakim jesteś w trybie, Martyna, kontaktu czy ANC?
Kontaktu.
Ok, więc włącz teraz sobie ANC, przytrzymaj sobie słuchawkę, a zresztą wiesz, jak się włącza ANC. Czy ANC jest włączone?
A nie, nie, teraz mam kontakt.
No to włącz ANC. <laughs>
<laughs> Przepraszam. Okej.
Jesteś w trybie ANC?
Tak.
Dobra. Odpalamy odkurzacz. Skup się na tym, żebyś zapamiętała, jaki był głośność tego dźwięku. No nie ma co ukrywać, odkurzacz jest bardzo głośny, zresztą widać, jak Gigi się triggeruje na dźwięk tego odkurzacza, którego nienawidzi. Już możesz, Martynko, odłożyć te AirPodsy do boksu. Mam nadzieję, że zapamiętałaś sobie, jak one grają. Znaczy grają właściwie, jak tylko wytłumiają dźwięk tego odkurzacza. No dobra, i teraz przechodzimy na AirPodsy 3. Proszę bardzo, włóż sobie je do uszu.
Ja totalnie się na tym nie znam, więc nie będę kłamać, nie?
O to właśnie chodzi, żebyś się nie znała i miała opinię typowego, który pierwszy raz używa tych słuchawek. Pamiętaj, żeby je dobrze głęboko włożyć do uszu, one muszą tak ci dobrze leżeć, wypełniać całe.
Tryb kontaktu też jest lepszy tutaj.
Tryb kontaktu też jest lepszy tutaj. Okej, no bardzo dobrze wiedzieć. To też w sumie nie pytałem o to, ale fajnie, że sama zaznaczyłaś.
Tak, jest różnica.
Jest już różnica, no to świetnie. I teraz powiedz mi, czy jesteś gotowa, żebyśmy włączyli ANC?
Nie mogę się doczekać.
<laughs> Dobra, odpal proszę ANC. Musisz tutaj mocniej, te AirPodsy 3, ok.
A dobra już. O, teraz to prawie nic nie słyszę.
Dobra, i odpalamy odkurzacz. Ok, zdejmij słuchawki. Teraz <laughs> chciałbym teraz się dowiedzieć ekspercką opinię tutaj, jak działa samo ANC, właśnie różnica między jedynkami a trójkami obecnej generacji.
Okej, więc te poprzednie Jest różnica. Wyciszają, to prawda, ale nie dużo, szczerze mówiąc. Jeśli chodzi o taki mniejszy szum, to może okej, faktycznie, ale jeśli chodzi o jakieś takie większe źródło hałasu, to raczej słabo.
Czyli tutaj Apple deklaruje na swojej stronie internetowej, że w sumie te AirPodsy trzeciej generacji powinny być o aż 4 razy mocniejsze, w sensie ANC powinno być 4 razy bardziej efektywne w sensie od trzecia generacja powinna być 4 razy lepsza pod względem ANC od pierwszej generacji. Czy jesteś w stanie faktycznie powiedzieć, że to jest aż 4 razy lepiej?
Nie wiem, dlaczego akurat 4, ale jak dla mnie jest o połowę lepiej.
Czyli tak naprawdę 2 razy lepiej. Apple deklaruje, że jest 2 razy lepiej niż druga generacja i 4 razy lepiej niż pierwsza. Jak widać, dla Martyny no nie do końca to jest prawda. Dla mnie w sumie też. Ja tutaj też uważam, że raczej to jest takie 2 razy lepiej niż ta pierwsza i takie 25% lepiej niż druga. Przejdźmy teraz jeszcze do testu samego dźwięku. Już odchodząc od ANC, puścimy tą samą piosenkę i Martynka powie, jak grają jedynki, a jak grają trójki dla porównania. Ok, Martyna ma obecnie AirPodsy pierwszej generacji, wybrała sobie piosenkę Post Malona z albumu z 2019 roku. Jest fanką Post Malona i to będzie piosenka, na której przetestujemy sobie różnicę w graniu między tymi właśnie AirPodsami pierwszej generacji a trzeciej generacji. Puszczam jej piosenkę i proszę Ciebie, zapamiętaj sobie takie 10-15 sekund, żebyś potrafiła potem mieć porównanie do trójek. Dobra, mamy przesłuchaną 30 sekund tej piosenki na tych AirPodsach pierwszej generacji, tak?
Yes.
I teraz puścimy tą samą piosenkę na AirPodsach właśnie trzeciej generacji i dla porównania puścimy ją też z Apple Music, słuchamy na tym samym streamingu z tymi samymi ustawieniami, więc jakość dźwięku, jeśli chodzi o same źródło, będzie identyczna, więc różnicę zrobią same słuchawki i zobaczymy, jak Martyna oceni różnicę między trzecią generacją a pierwszą generacją. No i dobra, teraz mamy AirPodsy trzeciej generacji, proszę je założyć, tylko tak jak mówię, je trzeba tak dobrze docisnąć, bo one tak ciężko wchodzą do kanalików.
Bardzo dobrze je docisnę.
<laughs> Bardzo się cieszę. Która to była piosenka? Powiedz tytuł.
Die for me.
Okej. Mam ją wybraną. Puszczaliśmy ją od 7 sekundy do około...
Daj od 10.
Od 10 sekundy, dobra, do 40 sekundy. Pogłosić. Tryb też dla, żeby wszystko było tak samo. Tryb kontaktu, tam to też chyba było w trybie kontaktu. Ok, jesteś gotowa, puszczamy.
Jestem, jak mi.
Jest.
Dobra, i posłuchany ten sam fragment, powiedz mi, czy w ogóle czujesz jakąkolwiek różnicę między pierwszą a trzecią generacją?
Tak, jest widoczna różnica. Ten dźwięk jest taki głębszy. To jedyne, co mogę powiedzieć.
Rozumiem. A powiedz mi, czy basy są bardziej takie...
Tak, no to w sumie chodziło mi o to, że jest głębszy, że jest takie mocniejsze te właśnie są basy i no ma ten dźwięk taką większą głębię po prostu.
Okej, no też mi się tak wydaje, właśnie bas najbardziej na mnie zrobił wrażenie, a...
Tamten jest taki spłaszczony bardziej.
Rozumiem. A powiedz mi jeszcze, Apple deklaruje, że dzięki tym słuchawkom usłyszymy w tej samej piosence więcej poszczególnych instrumentów. Czy zauważysz taką różnicę, że słyszysz jakby więcej instrumentów w tle niż w tych AirPods?
Tak, są bardziej wyraźniejsze dźwięki. Tak, no.
Okej, no to bardzo, bardzo Ci dziękuję za opinię. To chyba z testów takich będzie na tyle.
Od siebie powiem zwięźle i na temat, bo Michał rozwodzi się dosyć sporo, no bo ponoć się na tym zna, a ja nie, więc jak najbardziej te nowsze są lepsze niż te starsze.
To nieprawda. Okej, to jeszcze jak już tak mówisz, że są lepsze niż te starsze, to powiedz mi, czy za te nowsze, mając już te pierwszej generacji i one są, tak, weź sobie pieska do pomocy, powiedz mi, czy za te, jakbyś miała obecnie AirPodsy, te, tak jak masz obecnie AirPodsy pierwszej generacji, te właśnie tutaj, i byłyby sprawne, w sensie nic by się z nimi nie działo, czy dla tej różnicy byłabyś gotowa zapłacić 1100 zł, bo właśnie tyle one kosztują?
O, bo się biedna trzęsie. A te wcześniejsze ile kosztowały?
No w sumie podobnie, <laughs> tylko zakładając, że już masz je, że już wcześniej kupiłaś je za te 1000 zł i powiedzmy masz je obecnie, ale czy czujesz potrzebę dla tego lepszego ANC i dla tego lepszego jakości dźwięku wydać no jeszcze raz 1100 zł obecnie, żeby zrobić taki upgrade?
Okej. Znaczy, no zależy co, kogo, na ile stać, bo no 1000 złotych dla kogoś może być to dużą kwotą, dla kogoś nie. Jak na słuchawki.
Oczywiście, że tak.
Jak dla mnie, ja bym mogła sobie je wymienić, bo naprawdę jest widoczna ta różnica. O wiele dla mnie najważniejsze byłoby to, że ta różnica jest najbardziej widoczna w tym wygłuszaniu.
Mhm.
Mi bardzo przeszkadza dźwięk sklepów i takich różnych odgłosów ludzkich.
Samolotu.
Też, tak, więc mogłabym w to zainwestować dla po prostu swojego komfortu.
Mhm.
No i bardzo dziękuję Ci za tą opinię, za wystąpienie w moim odcinku, a my przejdziemy do kolejnego tematu. A, no i zapomniałem, jest jeszcze jedna bardzo duża zmiana, o której wcześniej nie powiedziałem, ale stwierdziłem, że muszę to dograć, bo to bardzo znacząca zmiana, a zauważyłem, że dużo, dużo ludzi, kiedy recenzuje te słuchawki, to o tym zapomina. Natomiast w tych AirPodsach 3 jest zauważalna też różnica w zasięgu. Nie wiem, tam Bluetooth chyba usprawnili, czy jakiś tam moduł tego połączenia między iPhone'em, bo wcześniej, kiedy zostawiałem telefon na biurku i chodziłem po całej swojej firmie, no to bardzo, bardzo często mi rozłączało, zwłaszcza jak było na przykład już dwie ściany przestrzeni między telefonem a słuchawkami, no to było rozłączane. Tutaj praktycznie, no nie wiem, do chyba 30-20 metrów spokojnie, nawet jeśli są ściany, to nie zakłóca nam zasięgu, nie przerywa. Stwierdziłem, że też warto o tym wspomnieć, no bo może dla kogoś to też być killer feature. Dobra, myślę, że możemy przejść sobie do podsumowania <clears throat> tych właśnie oto słuchawek. Wiem, że nie powiedziałem wcześniej o cenie. Otóż tak, te nowe kosztują 1100 zł. Za te tutaj wcześniej jedynki płaciłem równo 1000, a za te dwójki nie będę mówił ile, bo to był prezent dla mojej Martyny. Jeśli chodzi o tą cenę, no to czy jest to duża cena? No na pewno słuchawki za 1100 zł nie brzmią tanio. Natomiast porównując do tego, że druga generacja te 2 lata temu chyba, kiedy debiutowała, to kosztowała 1300 albo 1400 zł, coś koło tego, więc te są teoretycznie tańsze. To oczywiście nie dlatego, że Apple jest dla nas takie łaskawe, tylko po prostu kurs dolara się zmniejszył. Natomiast 1100 zł to dużo, niedużo. Jak widzieliście, nawet Martyna byłaby gotowa zrobić taki upgrade za te pieniądze. Ja również uważam, że 1100 zł za ten model to no dużo, nadal to jest spora cena, natomiast moim zdaniem jest uzasadniona, bo te słuchawki są świetne, nadadzą nam się do wszystkiego. Wiem, że nie powiedziałem o tym też, że możemy się przełączać między urządzeniami, bo to już też było w jedynkach, zatem możemy je używać właśnie do iPhone'a, czyli na przykład standardowo do słuchania muzyki, podcastów, do oglądania na przykład YouTube'a na telefonie, no tutaj do tych wszystkich rzeczy to się doskonale sprawdzi. Do tego możemy, jak mamy Apple TV na przykład, to możemy bezpośrednio się połączyć do Apple TV i korzystać sobie z tych słuchawek, te wszystkie dobrodziejstwa, czyli ten dźwięk przestrzenny, kiedy poruszamy głową, no to ten dźwięk jest tam przestrzenny. To też rzeczywiście było w pierwszej generacji, tutaj jest tylko po prostu usprawnione. Natomiast no tutaj właśnie możemy oglądać o tym filmy. Ja na przykład montuję filmiki dla Was też używając tych AirPodsów często, jak nie używam głośników w iMacu, to sobie wrzucam te słuchawki na uszy i korzystam z tego do montowania. Też to się doskonale sprawdza do grania w gry, na przykład jak gracie na Macu, chociaż dziwnie to brzmi grać na Macu, ale jeśli byście grali, ja testuję właśnie obecnie granie chmurowe, czyli GeForce Now i używam właśnie AirPodsów do tego i gram na tym iMacu i naprawdę to się świetnie sprawdza, ale o tym będzie w następnym filmie. No także można powiedzieć, że te słuchawki są do wszystkiego. Możemy je mieć tylko jedne i wyłącznie te same słuchawki. Na jednym ładowaniu można 8 chyba do 10 godzin, jeśli nie korzystamy cały czas z ANC, korzystać no tak naprawdę cały dzień, taką jedną zmianę w pracy, możemy ich nie wyciągać z uszu i nam się nie rozładują. Także ja uważam, że takie przejście z pierwszej generacji na trójki teraz to jest odpowiedni moment. No chyba że te jedynki wasze są dalej w 100% sprawne, bateria działa jak trzeba i nie macie żadnego pretekstu, żeby się przejść na te trójki, no to ok, ale jeśli na przykład pracujecie gdzieś, gdzie jest dosyć głośno, albo często gdzieś wracacie do domu ulicami jest bardzo głośno i was to trochę denerwuje, przez co nie możecie w 100% skupić się na swojej muzyce, no to tutaj ta ANC robi naprawdę robotę. Albo na przykład właśnie jeśli nie macie perfekcyjnego słuchu, też warto pomyśleć o tym. Jeśli często gubicie słuchawki, tutaj ten upgrade też może być znaczący. Także z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Ja jakbym miał jeszcze raz kupić je, to bym oczywiście zrobił to samo. Także pozdrawiam serdecznie Was wszystkich. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień po klasycznie nowe filmy na moim kanale o 17:00. Dzisiaj był ze mną mój piesek Gigi, za którym niektórzy z Was tęsknili, bo pisaliście w komentarzach, więc dzisiaj jest na swojej standardowej miejscówce. No i co? Do zobaczenia za tydzień. Siemanko.